Na program zaprosił dystrybutor leku Fervex D na objawy grypy i przeziębienia.
Odpręż się i pomyśl o magicznym miejscu, gdzie las pachnie lasem.
To nie ma tego, że podejdziesz do drzewa, przetniesz już.
Gdzie możesz wzlecieć ponad chmury.
Pamiętam, kiedy tato brał mnie na loty i latałam z nim na kolanach.
Gdzie ludzie śmieją się częściej. Odkryj to miejsce. Nowy sezon Przystanek Bieszczady. Pierwszy odcinek w czwartek o 22 na Discovery Channel.
Tabletki do ssania Halitomin. Na problem nieświeżego oddechu. www.halitomin.pl.
Hepaslimin na pracę wątroby i zachowanie prawidłowej masy ciała. www.hepaslimin.pl.